Słuchajcie, moi drodzy, nie wiem, czy to nagrywam, mam nadzieję. E, no jest odcineczek kolejny. Jak to oglądacie, to pewnie oglądacie to w niedzielę, nad ra- po południu, czy nie wiem o której, ale właśnie dzisiaj o dziewiętnastej, czyli w niedzielę o dziewiętnastej jest Marsz Muzułmaninów naszej społeczności muzułmańskiej, więc będę napalony. Chciałem robić z tego live'a, ale boję się, że będzie za dużo rozpierdziel, więc chyba nagram z tego odcinek, ale jeszcze nie wiem, zastanowię się. Będzie info u mnie na Instagramie, Mahonek siedem. A teraz jestem w jakimś klubie Malibu, sobie o tak o po prostu przyjechałem, obczajam i powiem wam, że fajny, zrobione, fajne pomieszczenie ogólnie zrobione, bo patrzcie, nawet nie trzeba wbijać normalnie przez tego, tylko o tak o se wbijacie. Widzicie? Kozacko, nie? Fajnie, jak tu są imprezki. W tej chwili czterysta osób na serwerze ponad. E, wyłączymy wiadomości prywatne. Wyłączone, dobra. I słuchajcie, plan na ten odcinek. E, plan w tym odcinku jest taki, żeby kupić sobie jakąś pukawkę, jakiegoś digla, jakiegoś glocka, żeby w razie co mieć do obrony, bo to wiadomo, ludzie mnie nienawidzą powoli na serwie i moich tutaj braci, więc musimy się mieć czym bronić. E, poza odcinkiem, jak widzicie, przelakierowałem samochodzik, bo był taki siwo-gówniany, a teraz po prostu dałem go na czarno i wygląda tak prestiżowo. E, przemalowanie mnie w warsztacie, tam jak kupicie, jak pojedziecie, to zapłacicie za tam trzysta czterysta dolarów jakoś. Więc w każdym warsztacie, jak znajdziecie kogoś na służbie innego gracza, to wam przemaluje. Nie ma problemu. No ładnie się teraz prezentuje, nie? E, tutaj jakiś machon już się zaczyna. Już się zaczyna. Tutaj widzicie, nie mam teraz czasu. Dobra, i słuchajcie. Właśnie to jest jedna prośba też ode, ode mnie dla was. Nie chodźcie za mną non stop na serwerze, bo się grać nie da, naprawdę. Grajcie po prostu fajnie, wczuwajcie się w klimat, a nie za mną latacie dwadzieścia cztery na dobę, bo to jest kijowe naprawdę, bo to jest, aż się nie, nie da grać, się odechciewa grać. I tak samo e, przestrzegam was, e, poczytajcie chociaż posta-, podstawowe poradniki, a nie, że ktoś wchodzi na serwer, stworzy postać i tak biega jak pojebany w kółko i bije w, o, i bije w samochód y, stalowe pięści. Od razu macie za to kara, jesteście karani za to na serwerze, więc sobie długo nie pogracie. Dobra, tymczasem dzisiaj na siłowni zrobiłem sobie jeden trening i podszedł do mnie taki koleś i zagaił, że może mi sprzedać e, właśnie jakiegoś digleta albo jakąś inną broń, więc teraz do niego zadzwonimy i zobaczymy, czy jest online. Wpisz, wybierz kontakt, podpisałem go Klocki Lego. Cyk. O! Dymy! Dzwonimy do Klocków Lego, może odbierze. Odebrane. Hej, tu Abdul. Rozmawialiśmy na siłowni. Przywieziesz to, o co prosiłem pod Malibu Klub?
Aha! Zaraz będzie pierwsza broń, a wy zazdrośni. Będę miał digleta, muszę coś zjeść, bo mało H P mam. I to mi się podoba. Zaraz, tylko żeby on miał ten sprzęt dla mnie. To gdzieś tak trzy tysiące dolarów. Malibu Club, gdzie to mordo? O Jezu. E, obok, jak to się nazywa? To jest obok Molo, na plaży. Cyk. O, już ktoś tu podjeżdża. To jest dziwne, że wszędzie gdzie ja jestem, to ktoś podjeżdża tak, jakby mi widział mnie na mapie, gdzie ja jestem. No jest. No jak może chłop nie wiedzieć, gdzie jest Malibu Club? Czekaj. Różowy... Różowe oświetlenie. Dobra. Czekam. Śpiesz się. Dobra, napisał, że będzie za dziesięć minut. A my zrobimy tak. Rozłączymy się. Patrzcie, kupiłem sobie takie krzesełko, nie? Otworzymy bagażnik. Kurwa. Otwórz bagażnik. I piszemy se mi wyciąga krzesełko z bagażnika. I patrzcie. Kupiłem na stacji benzynowej takie krzesełko składane sobie kupiłem. I patrzcie, cyk. Jest, to stawiacie. I pa. I sobie możecie siedzieć na nim i by chuj wie co, na ryby sobie jechać, czy nie wiem. Spoko, nie? No dobra, to czekam na dealera i zaraz nagrywam dalej. No i dobra, przyjechał Dela, Dela R, Dela R.
Hey, homie, I know.
Jestem przyjaciel, wziął samochód, wyjętą szmatkę broń i wsadził sobie w spodnie, idąc do Abdula.
Easy, partner, watch out.
Dobra, teraz tu trzeba na konfidencie broń od niego odebrać. Mi złapał za szmatkę i wsunął ją z tyłu za bluzę. Dobra. Cyk. Ładnie. Zobaczymy, czy to mnie nie oszuka, czy faktycznie broń będę miał. Kurde no, jestem napalony na tą broń, wam powiem. Zobaczymy, czy, czy już ją będę miał. A w ogóle ja wam nie pokazałem, co w bagażniku mam jeszcze, ale to zaraz wam pokażę. Możesz powiedzieć coś tam? Nie, nic nie odpowiadam. To G W, włącz te wiadomości. Crasha dostałem, musiałem jeszcze raz włączyć. No dawaj, dawaj tą, tą. Zapewne mu tak szybko nie dał, wyciągnął łapę w kierunku po kwit, wyciągając jednocześnie broń ze spodni. Zapewne mu tak szybko nie dał, wyciągnął łapę w jego kierunku po kwit, wyciągnął jednocześnie broń ze spodni. To ja mam przez Pay mu zapłacić? A nie jest to za wymianę? Tej, bo on mnie ojebie.
Eee, o jest, sprzedaż przedmiotu Jericho dziewięć cztery jeden F. Stan zużycia broni wygląda na sto procent. Koszt... Stan zużycia sto procent? Czy jest rozjebana? Anuluję, poczekajcie. Stan zużycia sto procent? Czekajcie. Spytam się na B, bo to chyba mogę tak się zapytać. No sto. Zużycia, czyli rozdup, rozdupcona. Zaraz zobaczymy. Kurde, bo tak się boję, że mi jakiegoś grata teraz sprzeda. Fuck. Czyli, że nowiutka jako zero to jest zepsuta. Ok. Cmon. Dawaj to. No nie wiem, no to dobra, przyjmę, najwyżej mnie ojebie, tylko ja nie mam gotówki przy sobie. Dobra, akceptuję. Fuck, zapomniałem o gotówce. Gdzie tu bankomat? Ale jestem idiotą. Ale jestem debilem, nie wziąłem tego. Gotówki, <laughs> ja pienię, czekajcie, muszę skończyć po gotówkę. O, no i dobra. Gotóweczka jest wybrana z bankomatu. I dobra, gitara. Dobra, mam hajs. Dawaj tą zabawkę. No i pan Paweł, no i będzie mieli. Tylko muszę to zaraz zeszmuglować. Mam nadzieję, że to nie jest żaden agent F B I. Zapewne wyjął broń z spodni, odbierając nasz hajs. No tak, tak było, tak było, mordeczko. Tak. My łapie. Dobra, stan. Gotówka. Wziąłem. Mi łapie za e, broń, po czym wsuwa z tyłu za spodnie. Coś takiego damy.
Watch out, folk.
Mam jeszcze do sprzedania opium, L S D, Heradigla, ammo, doteka, detoksy. Ile ammo... Amunicja do Dagli? Ty, bo ja mam tu tego Dagla. Tylko czemu to się nazywa Je- Jericho dziewięć cztery jeden F? Tej. Ja nie wiem, zaraz sprawdzimy. Jakieś Jericho mi sprzedam.
Zaraz zobaczymy. No dawaj ziomek, szybciej, szybciej. A młodego bym musiał poszukać, bym musiał zostawić numer i bym się załatwił może jeszcze dziś. Dobra, w razie co będę dzwon-, dzwonił. Dzięki. Trzymaj się. Dobra.
Stall out, dude.
Da, damy mu teraz e, podaj rękę. Siema ziomek. Dzięki. Ej, dobra, bo ja się boję teraz z tym jeździć, nie? Kurwa, jak mnie złapią z tym, to jutro będzie lipa z marszu. Więc ja teraz robię taki myk.
To hire somebody funny. I, I mean,
Cyk, pasy zapięte.
white, middle class, very erudite.
I patrzcie, robię taki dymy.
Sure. About politics. Hey, can I do
Stawiam sobie tutaj furę. Rozglądam się, czy nikogo nie ma. Wydaje się czysto. Dobra, bierzemy... Co ty... Czy mnie nie ojebał? Jericho. Twoja postać musi mieć piętnaście godzin, żeby wykładać broń. No dobra, wierzę, może to mamy tą broń. Ile mam godzin? Bym wam pokazał. Mamy godzin dziesięć. Dobra, spoko. Nabijemy te godziny, będziemy mogli wykładać broń. Problem jest tylko taki, że ja tą broń dziś muszę ukryć, ale zanim wam ukryję, to patrzcie. H, otwórz maskę. Ej, no nie mogę. Maskę, nie bagażnik. E, H, otwórz bagażnik. O, bagażnik, patrzcie. I, i teraz obczajcie. Nie to. Gubię się. H, pa. Spójrz do bagażnika. Patrzcie, co ja tu mam. Cztery gazy pieprzowe. Te tonfy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć tonf. Wiecie, co jest te tonfa? Patrzcie, P. Wysuwa za paska. I patrzcie. To jest tonfa. Pała, widzicie? Dobra. Jedną tonfę noszę przy sobie, nie? A to, co tu ma w busie, właśnie tę resztę, te gazy pieprzowe i tak dalej, to jest wszystko na, na jutrzejszy przemarsz, więc będę rozdawał tu swoim braciom. Także już jestem napalony jak komornik na szafę na tą godzinę dziewiętnastą. Nie wiedziałem, że nawet zamek tu się da zamykać. Ale no dobra, zamkniemy maskę. Yy, teraz zamkniemy bagażnik. Yy, to Y sobie możemy otwierać, tak? Fajne. Tutaj, a to tu się też... Aha, to działa jak V Z ogólnie, dobra. Boję się z tą bronią jeździć. Ale dobra, no nic nie zrobię. Bo mogę tą broń gdzieś odłożyć po prostu. Jakieś krzaki, żeby nikt nie znalazł, albo wozić ją ze sobą, nie? Dobra, schowam jednak do auta, bo się trochę cykam. Co ja z tym zamkiem mam? H. Otwórz maskę. Co z tą maską mam? Pojebało mnie? Otwórz bagażnik.
I dobra, teraz mogę do bagażnika odłożyć tą broń. Zarządzaj. Schowaj do bagażnika Moneboem. Jest, dobra, schowałem. Teraz znowu H. Zamknij maskę. Zamknij bagażnik. Tyk. W bagażniku tutaj nielegalne rzeczy. Cyk. O.
Money laundering system support the drugs.
Pasy. Zapięte. Dobra. I teraz trzeba gdzieś zaparkować furę. Bezpieczne miejsce. Czemu to L S P D jest?
Because that man has a garden full of corpses and you're talking about money laundering.
Dzień dobry. O kurwa, boję się.
For some profit-centric thinking.
This would be a wonderful opportunity to talk about recycling.
No nie, już się, już się cykam.
Oh, God give me strength. I married a fool.
I married a
You know what he was with me? I glamorous with your long hair, big ideas.
No nie, no boję się. Dzień dobry, coś się stało? No nie.
You were studying for a P H D in cultural ceramics cross-cultural underwear or something.
Wszystko w porządku. Do widzenia.
And I was very young, very foolish. Now I see intellectual sex
Kurwa. O, się bałem, że będzie zaraz kontrola czy coś. Ja pienię. Dobra.
It's a bit like the big six. That was ice.
Kurde, czerwone światło.
Live the mystery.
Nie, nie przejadę na czerwonym. Nie dam powodu do zatrzymania. O, teraz już przejadę.
Is it
Jadę gdzieś tu na baraki, w chuj.
Have I for you? Especially.
O! Dobra. I dobra, na razie zostajemy tak. Ech, dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Niedługo będą dłuższe odcinki, nie martwcie się, ale ważne, że kupiliśmy broń, ukryliśmy, mamy gazy pieprzowe, mamy pałki, mamy jedną broń, teraz muszę godziny nabić. Postaram się jeszcze dokupić jakiegoś gnata dla mojego jednego zaufanego współpracownika ze społeczności muzułmańskiej. Chcecie więcej, pamiętajcie o tych łapkach, komentarzach, to naprawdę motywuje, nie mówię tego tak o, bo o, tylko naprawdę to motywuje. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, już będzie przemarsz chyba w kolejnym odcinku.